Faktograf Powiatu Nyskiego.
Środa, 18 marca, zaczynamy kolejny faktograf Powiatu Nyskiego. Wiadomości ponownie zdominuje temat koronawirusa. Jak dotąd w Polsce mamy blisko 300 zachorowań. Są też pierwsze ofiary śmiertelne. Sprawdzamy, jak na ten kryzys przygotowany jest nasz rejon. Tu od razu uspokajamy, w powiecie nie odnotowano żadnego przypadku COVID-19. Od piątku w Polsce obowiązuje stan zagrożenia epidemicznego, a co za tym idzie wiele obostrzeń w różnych dziedzinach życia. O godzinie 24 w nocy z soboty na niedzielę przed wirusem zamknięto wszystkie polskie granice i przywrócono pełne kontrole. Cudzoziemcy do 25 marca nie będą mogli wjechać na teren Rzeczpospolitej, a Polacy wracający do kraju muszą przejść przymusową kwarantannę. Policjanci patrolujący granice z naszym południowym sąsiadem tymczasowe zakwaterowanie znaleźli przy Zespole Szkół i Placówek Oświatowych przy Rodziewiczówny.
W Rolniku na dzień dzisiejszy mamy taką sytuację, że będziemy mieli tam 100 nowych policjantów. Są to policjanci, którzy będą zabezpieczać nasze granice. Chciałem powiedzieć, że wzdłuż powiatu nyskiego mamy aż 14 przejść granicznych, tych większych i mniejszych, i taką dogodną lokalizacją właśnie była szkoła w Rolniku, żeby ci policjanci tam mieli zakwaterowanie.
Do 25 marca zamknięte są wszystkie placówki oświatowe, przez co wiele osób musiało skorzystać z urlopu opiekuńczego. Na przymusowe wolne wysłano ponad 4 miliony uczniów. Obowiązuje też zakaz zgromadzeń publicznych powyżej 50 osób. Tu, zaznaczmy, Polacy zdali test i wykazali dużą solidarność w obliczu kryzysu.
Wiemy też z całą pewnością, że gdyby nie doszło do tych działań, które zostały uzgodnione z gronem profesorów, ekspertów od chorób zakaźnych, to liczba tych przypadków już dzisiaj w Polsce byłaby znacząco wyższa. Podróżowanie po kraju dla osób nieobjętych kwarantanną, dla osób, które nie mają żadnych objawów i po prostu są zdrowe, czują się zdrowe, odbywa się bez przeszkód.
Pracodawcy po raz pierwszy na taką skalę delegują pracowników do pracy zdalnej.
Praca zdalna, która jest możliwa dzięki specustawie, jest dobrym rozwiązaniem na ten trudniejszy czas. Przypomnijmy, że praca zdalna tym się różni od telepracy, że nie wymaga specjalnej akceptacji miejsca pracy przez pracownika BHP. Można zlecić ją niemalże z dnia na dzień, z godziny na godzinę.
Na liczenie strat ekonomicznych jeszcze przyjdzie czas, ale Ministerstwo Rozwoju pracuje już nad instrumentami w ramach pakietu osłonowego. Na razie nie wiadomo, jak będzie wyglądać rekompensata dla pracodawców i samozatrudnionych. Rząd rozważa też wprowadzenie dla obywateli tzw. wakacji w spłacaniu kredytów. Rząd zapewnia także, że nie ma potrzeby robienia zakupów na zapas, a towarów na rynku na pewno nie zabraknie.
Nie planujemy zamykania sklepów, placówek handlowych, jak również nie planujemy odcinania kordonem sanitarnym żadnych dużych miast w Polsce.
Odpoczynku nie mają pracownicy wszystkich placówek służb zdrowia i służb sanitarno-epidemiologicznych, za co należą im się serdeczne podziękowania. Dzięki m.in. ich wysiłkowi i samodyscyplinie Polaków udaje się skutecznie odsyłać na badania i kwarantannę osoby potencjalnie zarażone. Tak było na przykład w przypadku domowej kwarantanny całej załogi Powiatowego Urzędu Pracy.
Chciałem szczególnie podziękować Służbie Zdrowia, ale także i policjantom, strażakom, wszystkim tym, którzy się mocno lub mniej zaangażowali w te sprawy. Wszystkim ludziom, którzy podjęli walkę z tym wirusem.
Choć od kilku dni większość placówek samorządowych ogranicza kontakt z petentami, w gminie i starostwie pracują sztaby kryzysowe.
Przede wszystkim jesteśmy związani z pewnymi decyzjami wojewody. Oczywiście na stałe jesteśmy w kontakcie z burmistrzami oraz z zarządzaniem kryzysowym, który podlega powiatowi. Myślę, że te działania idą w dobrym kierunku.
Decyzją Zarządu Powiatu i spółki PKS zawieszono wszystkie kursy przewoźnika. Od jutra, z uwagi na osoby dojeżdżające do pracy, częściowo wróci jedynie połączenie na trasie Opole-Nysa. Z kolei Miejski Zakład Komunikacji w Nysie ograniczył kursowanie autobusów na niektórych liniach. O wszystkich istotnych zmianach informujemy na naszej stronie internetowej, Facebooku Starostwa, a także na specjalnie stworzonej stronie Koronawirus – informacje w powiecie nyskim i gminie Nysa.
Tam codziennie będziemy zamieszczać sprawdzone informacje pozyskane ze szpitala, z sanepidu, z policji, ze straży pożarnej odnośnie stanu osób poddanych kwarantannie, hospitalizowanych oraz tych, które są pod nadzorem epidemiologicznym. Bardzo bym też Państwa prosił, żeby udostępniać wśród swoich znajomych na Facebooku, żeby wszyscy mieli ten dostęp do informacji wiarygodnej, ponieważ pojawia się w tym chaosie bardzo dużo informacji niesprawdzonych, a to niczemu dobremu nie służy.
Decyzją wojewody szpital w Kędzierzynie-Koźlu został przemieniony w szpital zakaźny i to tam będą kierowani zarażeni wirusem. Z Kędzierzyna do Nysy i pozostałych szpitali dyrektor placówki musiał ewakuować hospitalizowanych pacjentów. Co ważne, w wsparcie szpitali zaangażowały się spółki Skarbu Państwa. Z nowej roli dobrze wywiązują się również funkcjonariusze policji, którzy wspierają sanepid w kontroli osób poddanych kwarantannie. Policja uczula także na fake newsy i próby oszustwa w sieci. Oszuści wykorzystują epidemię koronawirusa, podejmują różne próby, by wyłudzić pieniądze. Korzystają też z fałszywych stron internetowych, złośliwego oprogramowania rozsyłanego za pomocą linków w e-mailach i SMS-ach. Przykładem takiego oszustwa w ostatnich dniach jest SMS informujący o tym, że pieniądze z rachunków bankowych Polaków zostaną przekazane na rezerwy NBP i aby zachować 1000 zł należy zalogować się na podanej stronie. Bank PKO BP ostrzega, że to oszustwo, za pomocą którego hakerzy chcą wykraść dane logowania do bankowości internetowej. Zielone światło i nowy oręż do skuteczniejszej walki z zalewającym Europę koronawirusem dał prezydent Andrzej Duda. Podczas wizyty w Nysie w dniu 7 marca głowa państwa podpisała specustawę dającą władzom nadzwyczajne uprawnienia na czas epidemii. Przy okazji zwiedził szpital powiatowy, gdzie zobaczył przygotowania do przyjęcia zwiększonej liczby chorych. Spotkał się także z personelem szpitala, przy czym tu pytania dotyczyły także aktualnych problemów środowiska medycznego. O bieżących sprawach udało się porozmawiać w jednej ze szkół, gdzie prezydent spotkał się z mieszkańcami. Jak mówił, Nysa przywitała go bardzo ciepło. Ta historia zakończyła się happy endem, choć mogło dojść do tragedii. W niedzielę strażacy i ratownicy WOPR otrzymali zgłoszenie o mężczyźnie, który wpadł do wody i potrzebuje pomocy. Funkcjonariusze czym prędzej ruszyli nad Błękitną Zatokę nad Jeziorem Nyskim. Na miejscu ratownicy zastali na wodzie mały ponton, a w nim młodą kobietę i mężczyznę. Jak się okazało, kobieta była świadkiem zdarzenia i ruszyła na pomoc. Strażacy ewakuowali oboje na brzeg, a następnie przenieśli poszkodowanego mężczyznę do łodzi Straży Pożarnej, gdzie udzielono mu niezbędnej pomocy. Ratownicy pogratulowali kobiecie odwagi. Przypominają również mieszkańcom, że obecnie nad Jeziorem Nyskim nie ma sezonu wodnego i ratownicy na miejsca zdarzenia docierają później. Tym bardziej warto zadbać o swoje bezpieczeństwo.